Cześć moje kochane osoby spod znaku wagi, witam serdecznie. Zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. Spójrzmy na aspekty, które Was zawsze interesują. Układ tam będzie tutaj w nowej wersji. Mam nadzieję, że się spodoba. Jakby co, piszcie. Ja Wam dziękuję dotychczas za cudowne komentarze, za wspaniałą energię i za to, że jesteście. Także serdeczne dzięki za subskrypcję kanału. A jakie karty? Jak ten układ będzie wyglądał? Władczyni jest na relacji z bliskimi, otoczeniem, przyjaciółmi. Rodzina, już patrzymy, 5 pucharów. Finanse, 10 pucharów. Z czym będziemy się zmagać? Giermek denarów i ogólny problem zdrowotny, ósemeczka buław. A więc układ jest ciekawy, daje do myślenia, jednak karta tendencyjnie to spadkowa, no ale widocznie pewne układy zależności będą takie, a nie inne. W ogóle w otoczeniu, w relacjach z otoczeniem, znajomymi pokazała się władczyni. Albo my będziemy się czuć tutaj, jakbyśmy rządzili, panowali nad daną sytuacją, lub odczujemy bardzo pozytywny wpływ silnej kobiety, kobiety interesu na nasze układy. Być może się z kimś spotkamy, może nas czekać uroczystość, jakaś impreza ze znajomymi, powrót do przeszłości, ale na pewno dobre tutaj relacje. Natomiast z rodziną troszkę trudniej, bo mamy już tu piątkę pucharową. No i ona oznacza oczywiście jakieś rozczarowanie, nieprzyjemności, coś może się nie udać, coś może nie wyjść, tak? 3 puchary rozbite, 2 jeszcze w przygotowaniu, czyli można jeszcze je użyć. To oznacza, że relacje z rodziną mogą się nie układać, może dojść do konfliktu, kłótni, możemy mieć bardzo duże poczucie winy, ale karta nas namawia do tego, byśmy nie płakali zbyt długo nad tym, próbowali to naprawić. Być może są osoby, sytuacje, które są dla nas dostępne i możemy je wykorzystać, zmienić. Finanse, 10 pucharów, będziemy świętować, zadowoleni będziemy z daru losu, jaki otrzymamy w jakimś sensie, a więc tutaj możecie odczuwać pozytywną energię. Tak czy owak, jeśli szukamy dobrych rozwiązań w kwestii finansowych, karta mówi, kto szuka, ten znajdzie. Także w otoczeniu, czy najbliższa rodzina nas może zaskoczyć prezentem, spadkiem, darowizną. Z czym będziemy się zmagać? Giermek denarów z jakimś początkiem, tak? Każdy giermek niesie energię początku lub może wiązać się z młodymi osobami. Być może będziemy się zmagać z nauką, przetwarzaniem czegoś i z wchodzeniem od początku do czegoś, do jakiegoś systemu. Możemy iść na kurs lub musieć się czegoś po prostu nauczyć.
Ogólny problem zdrowotny pokazał się na ósemce buław, gdzie karty pokazują oczywiście, że jest to czas ruchu, wiadomości. Zwróćmy uwagę na kości, stawy, stany zapalne, stany podgorączkowe, kręgosłup, kolana najbardziej obciążone, stopy, łydki. Więc tutaj ten układ będzie troszeczkę nieprzyjemny. No i właśnie problem może polegać z tym, że możemy czegoś nie robić lub robić za mocno, tak? Albo zbyt gwałtownie, albo w ogóle przysiąść, tak? I karta mówi, że rozruch powinien być, ale nie taki mocno skokowy, tak? No i to zdrowie tutaj się pokazuje też w tym aspekcie, że będziemy otrzymywać dużo różnych wiadomości i będziemy musieli je szybko przetwarzać. A więc tego się trzymajmy, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i idziemy dalej do osób spod znaku Skorpiona. Witam serdecznie, drogie skorpiony. Bardzo się cieszę. Drogie skorpiony, zapraszam Was na horoskop miesięczny. Będzie to nowsza wersja. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jakby co, piszcie, komentujcie. Dziękuję za cudowne tutaj słowa, za serduszka. Również Was wszystkich pozdrawiam. A jakie karty? Już patrzymy, jak układ będzie się przedstawiał. Relacje z otoczeniem, bliskimi, przyjaciółmi, 9 pucharów. Rodzina, królowa buław. Finanse, 9 mieczy. Z czym będę się zmagać w tym miesiącu, kochankowie? No i ogólny problem zdrowotny, 8 buław. Czyli tak jak poprzednicy macie tutaj także tę kartę. Być może jest to znak, że rzeczywiście i Wy gdzieś tam będziecie w ruchu i ten ruch będzie i pozytywny, negatywny. Do tego oczywiście przejdziemy. Zaczynamy od bliskich, otoczenia, tak, znajomych. 9 pucharów, dotrzymacie jakieś fajne zaproszenia, dobre wiadomości, ktoś może chcieć z Wami spędzać miło czas, zaprosić na grilla, na jakąś zabawę. No i tutaj sielska, luźna, lekka atmosfera, spełnienie, zadowolenie, radość, po prostu korzystajmy z tego. Rodzina. Królowa buław, silna kobieta, albo to Wy będziecie reprezentować taką postać, gdzie będziecie wszystko wy załatwiać, nadawać ton, być dominacyjny, lub może nas czekać spotkanie lub zmaganie z silną, dominującą, charyzmatyczną kobietą, która będzie wszystkim kierować i narzucać tutaj swoją wolę. Finanse. 9 mieczy, a więc będziemy się czegoś obawiać. Tutaj nie znaczy to, że będziemy mieli się czego bać, tylko po prostu przeważnie jest to karta czarnowictwa i takiego nastawienia, że coś się nie uda, albo że no, nie będę mieć tych pieniędzy i to się tego boimy. Tak? Karta lęków, często nieuzasadnionych, które można rozwiązać takim racjonalnym, spokojnym, statecznym podejściem.
Z czym będę się zmagać? A no właśnie, z kochankami. A kochankowie to emocje, to niemożność podjęcia wyborów i w ogóle generalnie będziemy się czegoś kurczowo trzymać, tak? Tutaj osoby się trzymają na przykład miłości, tak? Ale zmaganiem może być podjęcie jakichś konkretnych decyzji, gdzie emocje mogą przeszkadzać i pomagać. Na pewno powinniśmy się kierować tym, co mówi nam głos serca, bowiem on będzie pokazywał nam najwłaściwsze, że tak powiem, rozwiązania, ale i tak nas po prostu czekają rozterki emocjonalne. No i ogólny problem zdrowotny, 8 buław, ruch. Pozytywny i negatywny. Pozytywny to ten, że zachęca nas do działania. Możemy podróże mieć tutaj w związku ze zdrowiem, ale nie tylko. Może być też to, żeby nas motywować do po prostu ćwiczeń, zmiany diety, zmiany nastawienia, lekkiego treningu, ale nie przetrenowania, bo tutaj możemy coś przedobrzyć, tak? Także uważajmy na kolizje, wypadki, małe upadki, nic groźnego, ale jednak, tak? Skręcenia na przykład, tak? Tutaj też mogą być. Zwróćmy uwagę na kości stawy. Oczywiście tak, stopy, nogi, kolana, kręgosłup, ale głównie dół, tak? Czyli tutaj uda, właśnie stopy, to jest taki newralgiczny punkt. Myślę, że będzie dobrze, ale będzie dużo się działo. I życzę Wam wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam, przechodząc dalej. Idziemy do strzelców, już idziemy. Witam serdecznie, drogie strzelce. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. Będzie to nowa wersja. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jakby co piszcie, chętnie przeczytam, odpiszę, zareaguję. Dziękuję oczywiście za piękne łapeczki w górę, za to, że jesteście. No i spójrzmy na karty, tak, jakie to będą. Relacje z bliskimi, z otoczeniem władczyni, przyjaciele na przykład, tak. Relacje z rodziną, giermek pucharów. Finanse, słońce, całkiem nieźle w tym miesiącu. Z czym będziemy się zmagać? Dwójeczka pucharów i ogólny problem zdrowotny, rycerz pucharowy, tak, już patrzymy. Zaczynamy od karty silnej kobiety, może reprezentować Was, czyli możecie się czuć, jakbyście panowali nad daną sytuacją, czuć obfitość z tego, że macie tak fajnych przyjaciół, takie fajne otoczenie, lub jakaś silna kobieta będzie bardzo pozytywnie wpływała na Wasze układy w otoczeniu, w przyjaźni i także możecie zrobić jakiś dobry interes. Rodzina, giermek pucharów, otrzymamy jakieś zaproszenie, pojednanie, gest, wyznanie uczuć, ciepła, miła atmosfera i spędzanie czasu z młodymi czy młodszymi osobami, dziećmi.
Finanse. Słońce. Słońce mówi nam o tym, że tutaj powinniśmy mieć szczęście do pieniędzy, powodzenie, sukces, zadowolenie, satysfakcja, dobre układy finansowe. Nie powinno być strat, pieniądz przychodzący, no i takie szczęście do pieniędzy, dobra ręka do pieniędzy, dobre umowy, takie dobre zależności, dobre układy tutaj, dobre biznesy. Z czym będziemy się zmagać? Dwójeczka pucharów. Karta no, dobra w jakimś sensie, ale jeśli chodzi o zmaganie, może być zmaganiem partnerstwo. Może na przykład być to jakiś problem dla nas, by odpowiednio empatycznie i zrównoważenie działać, tak, na ludzi i w ogóle podchodzić do nich właśnie z empatią, ale też partnerstwem. Często na przykład chcemy sami coś załatwić, a ta karta mówi nie, nie, musisz z kimś. Musisz tutaj się zwrócić do kogoś o pomoc lub komuś pomóc, by to partnerstwo właśnie zadziałało. No i ogólny problem zdrowotny, rycerz pucharowy, coś do nas będzie wracać z przeszłości, przewlekłe dolegliwości. No jest też karta oczywiście aspektu związanego z chorobami układu moczowo-płciowego, nerkami, przepływem wody w organizmie, powtórzenie czegoś, jakichś badań, czegoś, co trzeba zrobić. Być może coś będzie źle, na przykład odczytane czy zrobione, dlatego właśnie trzeba będzie wrócić i ponownie tutaj coś wykonać. Tak? Często to jest właśnie karta badań, które na przykład nie dają miarodajnych wyników i one są takie, że nie wiadomo, co to jest, więc trzeba powtórzyć, tak? I coś może po prostu być w cyklu takim zamkniętym, znowu, znowu trzeba to zrobić. W każdym razie karta dobra, ale mimo wszystko karta powtórki i tych dolegliwości, które po prostu są na bieżąco odnawialne, tak? No nie wiem, mieliśmy problem z stawami, no to znowu zaczną boleć. Bóle z na przykład jakieś związane z sercem, nie wiem, z ręką, okiem, no to co wszystko może powracać. No i to są też kwestie zaburzeń hormonalnych, na przykład jeżeli pytamy, czy to jest dobry czas, ten miesiąc, by no tutaj po prostu zajść w ciążę, karta mówi, że nie, coś nam się może nie udać i trzeba będzie powtórzyć. Tak więc tutaj ten aspekt się pokazuje. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, do zobaczenia, hej.